Dzień dobry, witam Panią serdecznie, Pani Iwono. Czytanie dla Pani. Czytam w tej chwili, tasuję karty, czytam maila, więc będzie trwała cisza przez pewien czas. Czytam Pani znak zodiaku tego Pana, datę urodzenia tego Pana. Okej. Intencji, patrzymy. Dwoje ludzi. No, a tutaj mamy na końcu kartę rodziny. Więc zapowiada się całkiem, całkiem. Może coś z tego będzie. Patrzmy dalej. <clears throat> Na początku. To takie czytanie o, na, dotyczy intencji tego pana w tej chwili, zachowania, może tego, co, co sam sobą reprezentuje. Intencje. Czwórka mieczy. Co o pani myśli? Piątka. Co chce, żeby pani zrobiła? Jak chce, żeby się pani zachowywała? Siódemka. Co sam wnosi w relacje? Król kielichów. A co z tego będzie? Siódemka mieczy. Pani co, powiedziałabym, że co sam wnosi relację król kielichów, że to jest ogólnie miły człowiek. <clears throat> Podejrza-, po-, powiedziałabym, że no nawet dojrzały, tyle tylko, że do orzenku to mu nie spieszno, powiedziałabym. No przynajmniej nie najbliższy rok, dwa. Poproszę o wytłumaczenie, dlaczego tutaj w prognozie na przyszłość pojawiła się siódemka mieczy. Dlaczego jest przedstawiony jako król kielichów? No proszę, słońce. Czyli no nie mogę o nim źle powiedzieć. Nie mogę o nim źle powiedzieć.
Jeszcze czwórkę mieczy. Skąd to zdystansowanie, mag? On się chce rozwijać. On jako on. I uważa, że póki co wejście w poważniejszy związek, taki, o którym perspektywicznie można myśleć, że skończyłby się małżeństwem, jest bynajmniej nie na teraz. I dlatego pierwsza karta, myślę, jego intencje, czwórka mieczy. Okej. Slowly, slowly. Dlaczego slowly, slowly? Bo jest mag. Ja tworzę, ja się rozwijam, ja kreuję siebie, swoją przyszłość, to, co chcę robić. E, uważa, że pani za bardzo go naciska. Co pani myśli? Piątka buław. Że z pani strony um, wychodzą wszelakiego typu niesnaski i kłótnie. Że pani go be, tak bez przerwy, no chodź, no tak, no tu, no tam. E, tak zrobimy, tak zrobimy. Nie tak jak ty chcesz, tak jak ja chcę. Takie są jego tu e, myśli względem pani. A co chciałby zrobić, żeby pani zrobiła? Siódemka denarów. To jest powolna karta. Poczekaj, nie tak szybko, spokojnie. W, tak z dystansem. Zainwestuj w siebie. Czyli on oprócz tego, że chce rozwijać siebie, to tego samego oczekiwałby od pani. Czyli jego zdaniem wchodzenie w związek w tym momencie i tworzenie rodziny, czego nie wyklucza w przyszłości, um, jest o wiele za wcześnie. Tak jakby teraz czekał, żeby on pani o tym powie. Myślę, że to stanie się dość, dosyć szybko, czyli jakby e, wyhamuje panią w, w tych właśnie takich zapędach, róbmy, chodźmy, twórzmy tak, jak ja chcę, pani swoją wizję realizuje. On przedstawi pani swoją wizję waszego związku, a waszej relacji, waszej przyszłości, opartego na rozwoju zarówno jego, jak i pani, bo on nie jest samolubny. On chce również, żeby pani inwestowała w siebie i pani do czegoś doszła, jako pani. E, czy tutaj nie wykluczam, patrząc na te karty na przyszłość, że państwo e, w którymś momencie razem będziecie. Natomiast jeżeli pani będzie kontynuować te naciski, wywierać na niego jakąś presję lub przekonywać go do swoich racji, To niestety, ale z pełną świadomością i z pełnym, z pełną stanowczością on się z tego związku wycofa, odzierając panią niejako ze wszystkich pani pozytywnych uczuć. I to jest tak, takie pierwsze, pierwsze tutaj wrażenie. To, co wnosi Król Kielichów i Karta Słońca. Nie mogę powiedzieć, że to jest zła osoba, yy, jakiś, nie wiem, facet, który ma nie po kolei w głowie, wręcz przeciwnie. Stan relacji na dzień dzisiejszy. Jak wygląda stan Państwa relacji na dzień dzisiejszy? Trójka denarów. To jest znowu trójka denarów. Karta dosłownie pracy dodatkowej, więc może, no, mówiąc wprost, Państwo e, za, e, jesteście mm, tacy, bo ja wiem, gdzie tu znaleźć pracę, tutaj dobrze, ale może tam lepiej, tak? To tak, taka jest trójka denarów. Odwołujecie się, trójka denarów, zarówno pan, jak i pani, jak i on, chcecie czyjejś rady, bo tu proszę zobaczyć, dwie osoby, tak, przychodzą do kogoś mądrego, do jakiegoś mistrza, kto ma się wypowiedzieć na jakiś temat, więc myślę, że i pani, i on tutaj takowej rady potrzebujecie. Trójka denarów, no to jest zawsze karta takich relacji, też no zawsze trójka, tak, relacji jakichś tam trójkątowych. Co prawda gorsza byłaby tutaj trójka kielichów. Trójka denarów to jest taki, powiedziałabym, stabilnie, rozważnie. Pani stan emocjonalny w chwili obecnej, jego stan emocjonalny, cesarzowa. Hm. Matka, duży wpływ ma na niego. Pani stan emocjonalny, te dwa konie, nie wiadomo w którą stronę iść, czy z nim, czy bez niego, czy w lewo, czy w prawo. Pani jest taka szybsza z tym wszystkim, tak jak i ta piątka buław tam była, takie przekonywanie, chodź, zrób, idź. E, stan emocjonalny. Co, czego pani oczekuje od niego? Królowa denarów. Czego on oczekuje od pani? As mieczy.
Czego pani nie toleruje w nim, czego on nie toleruje w pani? Zastanówmy się. Czego pani oczekuje od niego? Królowa denarów. Królowa denarów to jest kobieta stabilna, to jest kobieta rzeczowa, konkretna, to jest kobieta zasobna. To jest kobieta, która, królowa denarów, stabilność. Takie słowo mi przychodzi, czyli żeby on pani tę stabilność szeroko rozumianą zapewnił. To on oczekuje od pani y, as mieczy. Dlaczego pojawił się tutaj as mieczy? Znowu dziewiątka denarów. To jest tak, as mieczy. As mieczy symbolizuje pozytywnie zdane egzaminy. As mieczy e, sugeruje taki pomysł e, samemu na, sam, samego na siebie, nowy, wykreowany, myślenie o jakimś pomyśle, bo ten as mieczy, dziewiątka denarów, dotyczy to strefy finansowej, czego pani nie toleruje u niego, wiecznego zmęczenia, ale też dziesiątka denarów, takiego poczucia, że ta wasza relacja może zmierzać ku końcowi, czego on nie toleruje u pani, jest karta diabła. On uważa, że pani, no krótko mówiąc, no jest taka wszędobylska i on może uważać, że pani go okłamuje. Dlaczego pojawiła się tu karta diabła, czego on nie toleruje u pani? No jest trójka. Że pani, on uważa, nie toleruje u pani tego, że pani jest taka, to, to tu, to tam, że pani ze, ze wszystkimi utrzymuje kontakty pozytywne. On podejrzewać może panią o zdradę i o to, że nie jest on jedynym, jedynym mężczyzną w pani życiu. I stąd z kolei tak, i on na podstawie tego się wycofuje, a pani ma pretensje, że się wycofuje i chce zakończyć waszą relację. Co pani powinna zrobić, żeby tę relację polepszyć? Królowa mieczy. Co on powinien zrobić, żeby polepszyć? Dziesiątka denarów. Hm. Dziesiątka mieczy, przepraszam. Pozwolić się toczyć. No co on powinien... No, na ten moment niech on by odpuścił. O może tak. Co pani powinna zrobić, królowa mieczy?
To jest taki zachować dystans i chłód, wycofać się, pomyśleć sobie, nie emocji dużo, bo pani, u Pani to jest za dużo w tym emocji, tak, taki, takiego właśnie szybko na, na siłę, emocje, ogień, taka eksplozja. A Królowa Mieczy mówi, ok, wyhamuj, zobacz co i jak, przemyśl sobie to i owo. Natomiast co on powinien zrobić, dziesiątka mieczy, też po prostu wrzucić na luz chwilowo, żeby poprawić te relacje, tak? Ja nie mówię o rozstaniu, żeby po, być może, żeby poprawić te relacje, do tego tutaj te karty zmierzają, to każde z Państwa powinno wrzucić na luz, może nawet na chwilę się rozstać, zobaczymy, co dalej karty pokażą. Czyli tak jak, i tak jakby on za chwilę miał o tym Pani powiedzieć, tak? Ta, te, to jego odsunięcie się, co, do czego dąży, tak? Co powinien zrobić dziesiątka mieczy? E, już jest widoczne, co Pani przeszkadza, dziesiątka mieczy, że on coś kończy, on odsuwa się, ale być może on to robi właśnie mm, ze względu na, na siebie, tak? Żeby dać tej relacji no jakieś takie moment, żeby ta relacja dojrzała. Zwłaszcza o tu, ten diabeł plus trójka kielichów. On panią podejrzewa o takie, wie pani, balowanie tu i tam. Okej, na przyszłość. Karty pokazują, znowu mamy dziewiątkę pentakli. Karty pokazują, że y, ta relacja póki co ma szansę na to, żeby stać się w dziewiątce denarów dojrzałą i stabilną. Będziecie Państwo się spotykać, ale będzie to takie zafascynowanie seksualne w tym królu, przy tym rycerzu buław. Um, chemia odczuwana do siebie, czyli nawet jak się rozstaniecie na chwilę, czyli ten związek będzie taki w zawieszeniu, to chemia, jaka jest między Państwem, będzie Was do siebie ciągnąć. I docelowo, czyli do dwóch lat, pokazuje się dziewiątka denarów, czyli to, co z tego będzie. Tak. I ta karta rodziny, pamięta Pani, co pierwsze wyciągnęłam? Na końcu talii pokazała się karta rodziny. Proszę Pani, ma Pani szansę z tym człowiekiem stworzyć rodzinę.
Rodzinę, myślę, normalnie mąż, tak, i, i dzieci, rodzinę szeroko rozumianą. E, natomiast nie, nie sądzę, że się stanie to w przeciągu miesiąca, dwóch. Raczej czas określony to tu jest tak do dwóch lat. Proszę się nie zrażać tym, że się Państwo rozstaniecie. To rozstanie jest Wam potrzebne, żeby dojrzeć i przemyśleć, gdzie tu priorytety są, po to, żeby zarówno Pan, jak i Pani rozwinęli samych siebie, czy to w kwestiach pracy, czy to w kwestiach statusu ekonomicznego. On ma kartę maga. On chce tworzyć, on chce coś zrobić i jemu to wyjdzie. I tego również oczekuję od Pani, zainwestowania w siebie samą. Więc proszę się tutaj nie irytować. Ja myślę, że to jest tak pozytywna osoba, że on ma w stu procentach rację. I niech mu Pani odpuści i niech mu Pani da czas. Niech się Pani odizoluje od tego i wytrzyma, nie dzwoni, nie nagabuje, nie ciąga. Bo im bardziej to Pani robi, tym będzie gorzej. Um, także taka, myślę, tutaj jest rada dla Pani na ten moment. Uczucia. O, coś mi się tu karty poplątały, nie te. Sprawdźmy jeszcze tak szybciutko. Uczucia Pani, uczucia. No tak widać, że on tak, e, dość burzliwa to relacja jest i on chce spokoju. Pani as mieczy w uczuciach, Pani się odcina póki co od niego. Teraz tak, e, jaką on tutaj postawę wobec Pani e, przyjmuje, co go najbardziej absorbuje w tym momencie. Postawa Pani wobec niego, co Panią absorbuje, o czym on myśli król, rycerz kielichów, o czym Pani myśli karta gwiazdy, na przyszłość, sprawiedliwość między Wami, jest moc, jest, jest okej. Umiarkowanie. Tak jak powiedziałam, proszę Pani, dokładnie pokłócicie się, trójka mieczy i koło fortuny <laughs> na koniec. Tak jak powiedziałam, proszę Pani, to jest, będzie zmienna, relacja zmienna. Jest koło fortuny na przyszłość, nic tu nie jest przesądzone, oboje Państwo jesteście kowalami swojego losu. Proszę Pani w karcie gwiazdy spełniać swoje życzenia i marzenia, ale jednocześnie nie być w tym narcystyczną, że tylko i wyłącznie Pani. On też musi. On jest rycerz kielichów, on przyjdzie do Pani z tymi uczuciami, ale cała sytuacja musi się uspokoić. Ja myślę, że macie naprawdę Państwo duże szanse, żeby w przyszłości zostać małżeństwem, ale do tego jeszcze długa droga. Dziękuję Pani bardzo serdecznie.